O kurde. Brawo.
Teraz sobie tylko szybko wpłacę do banku.
Brawo, Rockstar! <laughs> O kurde!
Co to się stało?
Ja też tak chodzę po ulicy. Oj, to trzeba... Nie wiem do końca, jak to opisać. Wszyscy ludzie tak chodzą. A ja kradnę. To trzeba tak robić. Przychodzisz z bronią. Wbijasz. Proszę oddawać pieniądze!
Proszę!
Proszę! Ładnie.
O kurwa!
What? O kurde! <laughs>
Co ty zrobiłeś?
What the fuck? Co się dzieje z tymi ludźmi? Dlaczego oni tak mają tendencję do podskakiwania? Wow.
Bry?
Halo?
No halo, halo.
Halo, halo?
Ktokolwiek to jest, ma echo.
Mamy ho?
Przynajmniej jak mówi mój kolega. A
To niech nie mówi twój kolega i tyle.
z kim mamy przyjemność?
A z takim jednym kolegą, co gracie?
GTA 5.
No nie w CS-a.
Nie.
Nie.
Nie, w CS-a.
No szkoda. Też bym pograł w GTA 5, ale wiecie, jak to jest sprzęt.
Zuku popełnia samobójstwo. <laughs> I obserwuję, co on zrobił.
Kim my gadamy? To co, kto tu jest?
<laughs>
Jaki zorientowany.
Nie poznajesz?
Jak to to jest?
<laughs> Nie poznajesz?
JLog 37. Kim ty jesteś?
Kim ty jesteś?
Oj, widzisz, to jest dobre pytanie.
Co ty robisz w ogóle?
To i sobie tak gadam.
No widzisz, padł, no pogadać, no. Tylko zawiedziony jest, bo my gramy w GTA, a nie w CS-a.
To jest jakiś twój ziomeczek, czy co?
Nie, <laughs> nie znam go. Ale no co, przyszedł, no to jak nie puszcza muzyki, ani nie wydaje dziwnych odgłosów, to czemu nie?
Aha.
No właśnie.
A skąd pomysł, żeby przyjść akurat tutaj?
Co?
Panowie, tak byłem i sobie pomyślałem, że teraz pójdę do kogoś innego, poznać nowych przyjaciół.
Okej,
No, bardzo dobry pomysł.
No to
No,
dziękujemy za miłą dyskusję.
miłego dnia.
powodzenia ci życzę.
Dziękujemy za miłą dyskusję.
Dziękuję nawzajem.
Niech Bóg będzie z tobą.
Dużo seksu.
No i z tobą też.
Z Bogiem.
Pan z tobą.
Z Bogiem.
<laughs>
Przyjaciele, jestem z wami.
Oh my god.
Czołem. Kurde, mamy nowego przyjaciela, dobry livestream.
Tomek, ty jesteś mistrzem grzybobrania chyba widzę. No, Word.
Grzybowe grzyby. Ej, chodźcie do oceanu tak na bombę.
Ta magia polega na tym, żebyś nie dostał obrażeń zupełnie.
Nie, tam tylko na waszym fajnym mieszkaniu, kurde, stoliku fajnie się gada.
Teraz mnie połknie.
A reszta to wyzywają, to to.
No właśnie.
To spierdoliksy są.
A u was miło, fajnie.
No, a my u nas jest przytulnie.
No, cieplutko, aż za cieplutko.
Co my tu mamy zrobić?
Gdzie ja mam zaduprzać tym
Po Bożemu.
Wyeliminuj.
samolotem?
Po Bożemu. Lecimy.
Ja nigdy nie jeździłem samolotami w tej grze.
Co ja mam wyeliminować?
Halo.
<laughs> Ja tak samo nie leciałem jeszcze.
Nauczysz się.
No! To się nazywa nauka na żywca.
Ale jak ja mam to
Stąd.
Kurde, nie to!
frunąć do góry?
<laughs> Ten typ poszedł, co nie? Ten, co tańczył.
Halo, co się dzieje?
No dobra, umiem!
O kurde! <laughs> Cicho!
Kontrola!
Cicho!
Jak się do góry leci?
Co?
Cicho! <laughs> Halo, dzień dobry! <laughs> Słuchaj, popełnia samobójstwo. Znowu.
Bracie.
Ej, ktoś mnie goni. Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tam.
Jak się pan miewa?
Dobrze.
A może to pani, skąd wiesz?
Zakładam z góry, jeżeli się mylę, to przepraszam.
<laughs>
Myli się kolega, czy nie?
Nie mylisz się.
A, no.
I tu przechodzicie, idźcie sobie stąd.
Okrutnie!
Jaki ty agresywny jesteś, Zoku, Boże.
Proszę tak nie mówić.
No ty, to jest tak samo, jakbyś poszedł do baru i jakiś gość się przy...
I byli naszych nowych gości.
do stolika siema, nie?
No, ja bym go chętnie przyjął.
Co?
I bym postawił drinka.
Nie. Nie chcę.
To ty jesteś...
Może coś jeszcze.
Borsa, jesteś dziwnym człowiekiem.
No. Bo
Ja bym coś jeszcze mu
Przecież to tak się przyjaciół znajduje najlepszych.
ogólnie szukam przyjaciół.
No właśnie, tak się najlepiej poznaje. No, to jak zawierasz nowe znajomości?
No, posłuchajcie go, przyjaciół nie ma biedaczek. I co tu zrobić?
A w ogóle nie poznaliśmy się, bo do niego ktoś przyszedł. Czy jeszcze jest?
Chodź, kochanie, cześć!
Słuchaj, idź na samą górę TS-a, co nie, i znajdziesz tam przyjaciół, obiecuję. Ale nie wracaj, jak nie znajdziesz.
Okej.
No fuck, u kogo się ruchaj sobie? <laughs>
Halo? <laughs> Czekaj. Czekaj. Nie, stop. Z kim mamy przyjemność, bo nie zapoznaliśmy się w ogóle.
Adam jest on.
Adam, mówię, Adam, jestem wsadzam.
Co?
Co powiedziałeś?
Excuse me? I don't understand.
A, okej.
Hello!
Hello, my friend.
Hello!
How's it?
Pretty good. I'm playing so GTA with my friends.
Oh, GTA, that's nice. I like GTA.
Yeah, it's pretty nice.
You from America.
Weird.
There's a lot of add-ons.
Excuse me?
Add-ons like expansions.
Yeah, we had one of these week ago, actually.
You have CS?
Oh, nice. That's nice.
CS, no.
Excuse me, we from Poland, so...
No spoko, spoko, ja rozumiem po polsku mówić.
A! <laughs> Okej.
Jak przyszłem do Polski, kurwa, nikt nie że
A.
Jedno słowo. A Polska, Katyń!
Słowa, który każdy chce poznać.
jak byłem w Polsce, to tak zrobiłem to wszystkie ludzi, tak. Też nie wiedzieli nic.
Ej,
Ale właśnie ten akcent mnie zmylił. Myślałem, że naprawdę wbił, kurde, nie wiem, gość z Anglii.
A tak, wszyscy tak mówią, no. No ja...
Ja myślałem, że tu jakiś troll bił, kurde, pod który chciał
Ale nie, akcent miał naprawdę wyrazisty. Nie, ale spoko.
no?
No dokładnie.
No tutaj, no ja tutaj rodziłem się w Ameryce się rodziłem się, wiesz.
Więc wygrałeś, kolego.
Mhm. Ale w Polsce, jesteś teraz w Polsce?
Ale a złapałem język, bo wiesz, zawsze gadam do rodziców moje po polsku, wiesz.
Mhm.
Mhm.
O kurde, telefon do mnie dzwoni.
O nie, stres.
Jak to nie, odzwonię potem, najpierw skończę spadochronę.
Ale dobre to było, przyznaję, dobre.
<laughs> A to tutaj gracie CSGO, tak?
Oj, koleż.
Właśnie...
Ja gram w CS, a oni w GTA.
No właśnie. Widzisz go?
No, ja mówiłem, bo oni mają ten sam internet.
Dobra. Co?
Wojtek, kim ty jesteś?
Sobą.
O, dzień dobry.
Co gracie?
Ej, czemu wam wszystkim wywala neta naraz?
No właśnie, kurde, zastanawiam się, bo ja mam takie strasznie długie momenty, w których cisza jest.
Tak samo ja
Co gracie?
No bo wam wywala, co nie?
mam.
Jest tak, wy wyskakujecie razem, Boruś i TomBoula, co nie? Timer, a potem wyskakuje Zaku, Zoku.
Co gracie?
GTA 5
GTA i CS-a.
Co się stało?
i CS-a.
Nic.
Kolego, nie, jedź dupą rusz.
No już, jadę.
Bo cię goni tam. A on na odorze jest.
Co?
Gonią cię.
Jedzie za mną! Powstrzymaj go!
No to rusz dupę.
Dobra, już biegnę.
O ty jebaku leśny.
Udało się! Dobra, jedziemy.
Muzułmani?
Nie, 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 młodszy.
<laughs>
Ale tak mi się przypomniało. <laughs>
Nie zabijaj mnie, baranie! Przyjacielu! Przecież przyjaźń jest życiem magią!
A dobra.
Won!
A, już wiem! Wiem, czemu tak powiedziałeś, że przyjaźń jest magią. Już wszystko jest jasne. Ja wiem, że ty to oglądasz. Wszystko się wydało.
Cisza.
Płyniesz pod mostem? Serio?
Nie?
Mogę do ciebie przyjść?
W jakim celu?
Taki misior mówi. Nie!
<laughs> Znowu.
What the fuck?
Wredna gra.
Halo, koledzy.
Halo?
O, kolego.
Tak.
No halo. Bo ktoś do mnie dzwoni i tu gadamy i
Dzień dobry.
Patrzcie, panowie!
on mówi, żebym nie wbijał się.
Panowie, mam level up na tym, na TS-ie. Level 2, kurde.
Ja też chcę.
Kurde.
Dawaj mi. Sprzedaj mi jeden.
Nie!
Głos, nie? To się spieprzył mnie teraz.
Dawaj, dawaj mi, dawaj.
ZW.
I log. Opowiedz mi coś jeszcze.
Nie chodzisz do kościoła.
Napad na pociąg, TomBoula! Dawaj,
Będziesz się smażył w piekle, jak moje żary na
Dawaj! Tu, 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 tu,
skaczesz!
słońcu.
tu, tu.
Panowie, jeśli chcecie freestyle,
O.
Mam samochód, przyjacielu.
Ty umiesz bardzo dobrze po angielsku mówić.
Karetka z psychiatryka do ciebie przyjechała?
O mnie chodzi?
Tak.
Nie wiem.
Znaczy, filologię studiuję.
weźcie ścisz jebaku jeden.
Co? Filologię?
Będziecie mieć, możecie mi kupić kompa nowego i możemy pograć w GTA razem.
O, pasuje.
Jak na sklep napadniecie.
Ty, ja ci mogę oddać swojego kompa.
Już za planach, żeby ci do GTA kupić.
Ej, ja ci mogę oddać mojego kompa, będziesz grał na kalkulatorze.
No dajesz, leć.
Borusiak.
Tak, a jakie tam masz komputery?
No, Samsung kalkulator, nowa wersja.
<laughs> Samsung!
Siadaj, kolego.
Sklep! Ja idę obrabować.
A ile calów ma
Nie, bo ty mnie
No ja już siedzę na dupie.
wyświetlacz?
porwiesz i będziesz mnie gwałcił.
A ile calów ma wyświetlacz?
LOL! Gościu, umyj ryj.
Gdzie mieszkacie?
Dupie.
Ja w Sosnowcu.
O kurwa!
O kurde, to wszystko tłumaczy!
A to weź sobie idź.